Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam Was w którym, już nawet nie wiem, którym <laughs> odcinku z najnowszego dodatku. I myślę, że będzie to ostatni odcinek z tej serii, no bo wiecie, to miała być taka szybka miniseria rozgrywkowa. I jedyna rzecz, której w sumie jeszcze tak jakoś, znaczy może nie jedyna, ale taka jedna z takich głównych rzeczy, które jeszcze nie ograliśmy w tym dodatku, są pogrzeby. <laughs> No i teraz słuchajcie, minęło trochę czasu, trochę lat w tej naszej rozgrywce. I ja mam taki nikczemny dość plan, bo w końcu ten kosiarz się do nas wprowadził. Roan jest już nastolatkiem, a nasza Aleksandra jest już dorosła, bo wcześniej była młodą dorosłą. I pomyślałam sobie, że ona już ma 10. poziom tej kariery, jest kosiarzem, z tym drugim kosiarzem, bo ten nasz kosiarz już został jakoś zdegradowany przez to, że zadał się właśnie z Aleksandrą. Więc pomyślałam sobie, że ona teraz brakuje jej jakiejś takiej, wiecie, czegoś jeszcze tak bardziej, ona tak lubi, ona jest makabryczna, tak, więc ona lubi, jak coś się dzieje, takiego właśnie z nie z tego świata, powiedzmy. I ona chce właśnie umrzeć i narodzić się jako duch. I ja bym chciała, żeby tak się stało, tylko w międzyczasie byśmy zrobili jej pogrzeb i później najwyżej byśmy ją spróbowali jakby przywrócić tutaj do tej rozgrywki. No zobaczymy, <laughs> jak to nam wyjdzie, bo ja chcę, żeby to był też ostatni odcinek, więc jestem pewna, czy dam radę to wszystko zrobić, ale zobaczymy, słuchajcie, ale szykuje się nowa seria na kanale, która będzie taka dość, myślę, że ciekawa dla Was i będzie dużo się w niej ciągle działo, więc różnych dziwnych <laughs> rzeczy, więc zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, jeżeli tego jeszcze nie robicie i słuchajcie, lecimy, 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 lecimy. Ja po prostu, tak, tutaj jest nasz mroczny kosiarz, a Roan jest właśnie tutaj, patrzcie, jest nastolatkiem, no i jest nasza Aleksandra. I teraz zastanawiam się, jak ją tutaj, wiecie, uśmiercić w dobry sposób. Czy właśnie kodem, czy co? Dobrze by było. Czekaj, chodź tutaj może na środek, o tu chodź. Chodź, znaczy na środek, na zewnątrz chodź. Jest tak ładnie, tutaj mamy jakiś ten festiwal chyba. Ciekawy pomysł, słuchajcie, ciekawy pomysł. Czekajcie, co my tu jeszcze możemy mieć? Daję wszystkie magiczne fasolki, a w MC Commanderze czy może mamy jakieś kody? Wydaje mi się, że coś tutaj też można. <clears throat> Strój do pracy, dobra, polecenia okulistyczne. No nic nie ma. No dobra, no to... A jakie jest doszły, czekajcie, śmierci tutaj w The Sims 4, w tym dodatku? Może tak spróbujemy. Mhm. Znalazłam. Słuchajcie, rodzajem śmierci, który dochodzi tutaj w tym, jest prowokuj. Jeżeli użyjemy za dużo... No wracaj, wracaj. Jak go tutaj? Musimy go parę razy sprowokować i wtedy on może nas zaatakować. Już?
<laughs> Nie sądziłam, że będzie to takie proste. Bliskie spotkanie ze śmiercią. Mam cię na liście, Aleksandra.
Kusisz los, prowadząc tak ryzykowne życie. Pewnie ci się wydaje, że nie poniesiesz konsekwencji swoich czynów. Może jesteś odważna, może po prostu głupia. Wiedz, że jednak, że stąpasz po bardzo, bardzo kruchym lodzie. Po twoim ostatnim bliskim spotkaniu ze śmiercią obserwuję każdy twój ruch. Jeśli tylko pomyślisz o jakimś...
Ja cię nawet lubię, Aleksandra. No wiem, bo mamy razem dziecko, no. <laughs> Po krawędzi pragnę cię poinformować, że igrasz ze śmiercią. <gasps> Nie wystraszysz mnie, przepraszam, nie wystraszysz mnie. No i co? A, to tylko było takie ostrzeżenie, okej, myślałam, że ona już padła.
Oh, name!
<laughs> Przyszedł nasz szef, żniwiarz dusz, a tu stoi drugi, ej. Jaki ma tablet. Teraz przynajmniej coś widać. Wcześniej chyba nie było nic widać na tym tablecie. Tak mi się wydaje. Ale jazda. Ej, ale to szybka jest, szybki sposób, bo ile? Ja raz, dwa razy sprowokowałam i już można było dednąć. Oj, Aleksandro, Aleksandro nasza. Co, ona wróciła do życia? Czyli ona żyje, czy... Ona żyje dalej, tak? Jeszcze raz. Przez to, że jesteśmy mrocznym kosiarzem, nie możemy umrzeć, czy o co chodzi? No już teraz znowu jakby ona padła, no. Ten znowu jest smutny. Znowu przyszedł. Czy nasza simka jest nieśmiertelna? No tak, on jakby ją przywrócił do życia, mam wrażenie. Czy on jej nie zabija, bo ona jest jego pracownikiem <laughs> roku? Okej. Okay. Widzicie, dobrze mieć znajomości u mrocznego kosiarza. Dobra, nie pomógł nam kruk. Spróbujemy tym.
Messaplan Bonbit. Name Bonbit! In a prep Bonbit.
Nie wiem, o co akurat tutaj chodziło. Jakiegoś królika rozgniewała. No dobra, nieważne. Czy teraz jej się uda paść? Czy ona znowu ożyje? No, ożyła. Nie no, spoko. Jakby, okej. Jeszcze żeby ona była sama z naszym nastolatkiem w rodzinie, to bym zrozumiała. Ale ona nie jest sama, tylko jest mroczny przy tym. I patrzcie, że przez to, że... Nie wiem, czemu tak to jest, że ona umiera, ale nie umiera.
Przez to, że to jest nasz ziomek, czy jak? No Roan, a ty spróbuj go sprowokować. Może lubić złośliwość, no. Jeszcze raz. Na niego w ogóle ptak nie reaguje. <gasps> Zniknął kosiarz. Wiem, że to może jest straszne, że tutaj chce Roana nam uśmiercić, ale chcę zobaczyć, czy jego uda się uśmiercić, czy też nam wróci do życia. Przyszedł ziomek kosiarz. Wujek. <laughs> No. I co? Ale powiedzcie, że można też na nich... Zero strachu. O! I Roana mogliśmy uśmiercić, a naszej Aleksandry nie mogliśmy. Dlaczego? Zostańmy grywalnym. Duchowe mistrzostwo jakieś. No dobra. Masz ten? Nagrobek swój? Nie? A jest tu. Okej. Patrzcie, a jej nie mogliśmy. Dziwne. Mega dziwne. Zaplanuj pogrzeb. No, swój własny zaplanuj. <laughs> No dobra. No dobra, on jest grywalnym duchem. Myślałam, że właśnie jak będzie duchem grywalnym, to że nie będzie można właśnie zaplanować, słuchajcie, zaplanować pogrzebu, ale można, więc spoko. No, zaprośmy tam parę osób. Dobra, uczcimy pamięć, zasiejemy, zapalimy świecę, chwila ciszy, wzniesiemy toast. No, słuchajcie, pogrzebu jeszcze właśnie, dlatego chciałam jakby w tej serii takie jakby podsumowanie zrobić tym, że no zrobimy ten pogrzeb. No jakby chciałam to zrobić u Aleksandry, ale jak widać ma za dobre znajomości i nie można było tego zrobić, więc zrobiliśmy tutaj pogrzeb Roana, chociaż on jest synem kosiarza, więc też tak... Teraz nie widzicie, ja tutaj mam kamerę, ale jest tak, przywódź aktywnością pogrzebową, przewódź aktywnością pogrzebowym. A czy my mamy ten... Jest Roan, dobra. A tu jesteś ty. A ty już nie żyłaś raz? No nie wiem, dobra. Czekajcie. Gdzie my go tu umiejscowimy? Może tutaj. O. Roan. Pogrzeb. Czekajcie, a jak zrobić z tego, żeby to był... Żeby to była jednak nie urna, tylko żeby to był... O. No nie można tego zmienić, kurczę, ciekawe, ciekawe. Znaczy pewnie można, ale ja pewnie nie umiem. Dobra. Udawaj żal. W ogóle co ona się ubrała? Opiewaj żałobnie. Okej, no i mamy tutaj takie różne wznieść toast możemy, o proszę, a to tutaj jesteś ty. Możemy wznieść toast. Chyba tutaj w środku, tutaj o. Możemy też dać przydziel Sima.
Roan, no. Odśwież ramy. Tutaj możemy na przykład różne rzeczy zrobić. Tu możemy zawołać gości i opiewaj żałobnie. O, dobra. Tylko właśnie dobrze by było, żeby... Też w sumie on tutaj jest, jakby na swoim <laughs> własnym pogrzebie. Dobrze by było, żeby... To była nagrobek, a nie ta urna. No ale dobra, niechaj będzie i tak. Dobra. Nie no, to jest akurat spoko, no bo my do tej pory nie mieliśmy w grze takich typowych pogrzebów właśnie. No i jak no, mamy takich simów, którymi gramy no pokoleniowo, są one, wiecie, te simy są ważne w naszej rozgrywce i tak dalej, i tak dalej. To fajnie właśnie, że jest teraz ta opcja. Moim zdaniem naprawdę. I jeszcze tutaj ta parcela, na pewno teraz w galerii będzie mnóstwo tych parcel do ogarnięcia sobie, żeby właśnie sobie pobrać, nie? Chyba możemy, słuchajcie, zakończyć. No, ja chciałam mniej więcej taki szkic tego, jak to wyglądać będzie, nie? Tutaj mamy naszego Roana, on tu łazi sobie. Cały czas ciekawi mnie fakt, że właśnie Aleksandry nie mogliśmy uśmiercić. Dlaczego? Ej, wcześniej tego nie zauważyliśmy, dlatego że może on był dzieckiem, ale on ma cechę mroczne pochodzenie.
Potomkowie mrocznego kosiarza emanują aurą tajemniczości. Znamię w kształcie kosy, które noszą na szyi, stanowi upiorną pamiątkę ich pochodzenia z zaświatów oraz nieuchronnego połączenia z cyklem życia i śmierci.
Śmierć spowodowana przez kruki. Dobra, to makabryczne, dobra. I mamy coś takiego, o. Mamy te duchowe mistrzostwo. To taka ta właśnie... To jest fajne w tym dodatku, że tutaj jest tyle tych różnych rzeczy do odkrycia. Mamy duchowe mistrzostwo, ale mamy też tą drugą ścieżkę, którą też możemy wybrać. No fajne. Upiorny spektakl, przywoływanie, przywołuj śmieci, kałuże i upiorne obiekty, by siać chaos. Widmowy spacer, teleportuj się w dowolne miejsce i wchodź do cudzych domów bez zaproszenia. Eteryczne figlowanie. No ja myślę, że on bardziej byłby właśnie takim z tych złych. Dobra, możemy cię usunąć z rodziny w sumie, bo ja myślałam, że będzie potrzebne, jak nam Aleksandra odejdzie, no żeby był jakiś, powiedzmy, dorosły sim w rodzinie, jak właśnie będzie Roan sam. No ale jak widać, wyszło trochę inaczej, nie po mojej myśli. <laughs> Czy on będzie mógł spać w trumnie? Tak o. Zaczekajcie, ja to cofnę wszystko, w sensie TTT. A tutaj mu dam... Ja zobaczę. W sumie on nie jest żadnym wampirem czy coś, ale może spać, okej. A tu możemy zrobić... Usuń dedykację, zadedykuj ołtarz Simowi. A sobie nie możesz zadedykować. <laughs> Sam sobie. Ten ołtarzyk coś był chyba... Nie, ja lubię takie dziwne serie, naprawdę. No dobra, no. Myślę, że Odkryliśmy to, co chciałam. Mamy 10. poziom tej kariery tego mrocznego kosiarza. No widzicie, chciałam ją uśmiercić, właśnie mamy tą nową śmierć przez kruki. Chciałam ją uśmiercić, ale jak widzicie, się nie dało. Nie daliśmy rady tego zrobić. Więc Roan mógł, wrócił jako duch. No ale to wszystko dla mnie jest właśnie podejrzana sprawa z tym, że Aleksandra nie mogła. Dlaczego nie mogła? O co tutaj właśnie ciebie z tym chodzi? No ciekawa jestem, słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, jak podobał wam się odcinek. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie i dajcie koniecznie znać, czy macie ten dodatek, czy gracie i co jeszcze fajnego, ciekawego odkryliście, czego ja nie pokazałam wam na odcinkach. Będzie fajnie i niedługo, słuchajcie, nowa seria, która będzie taka dość inna niż dotychczasowe moje serie, w którą będziemy sobie grać. I myślę, że będzie dość ciekawa. Także zostawcie łapkę w górę, jeszcze raz mówię i słuchajcie, co? Teraz trwa promocja na EA App, więc jeżeli chcecie kupić jakieś, zgarnąć jakieś dodatki, niestety Życie i Śmierć nie jest na promocji, ale inne dodatki i różne rozszerzenia do The Sims są na tej promce do 4 grudnia, więc wpadajcie na EA <laughs> App z moim kodem KorciaGames. Przypominam, że możecie podarować mi 5% ze swoich zakupów. Was to nic nie kosztuje, a możecie mnie wesprzeć, więc jeżeli to zrobicie, to bardzo, bardzo, bardzo Wam z góry dziękuję. I co? Do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!